Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku z gry Might and Magic Duel of Champions. Jest to gra karcianka taka, którą gra się przez internet, po prostu karcianka MMO. Ja sobie zacząłem to grać jakiś czas temu, jak widzicie. Może chwilę tutaj wejdę sobie w opcję graj i w kampanię. Przeszedłem chyba tą pierwszą kampanię. No, tutaj była jakaś przedtem, na razie tego nie będę robić. O, właśnie, przeszedłem sobie szkolenie. Teraz jestem w trakcie inwazji orków, ale nie chcę mi się za bardzo tego robić i sobie po prostu gram na normalnych ludzi. Zagrałem sobie już chyba dwie takie gry. Jak widzicie, mam drugi poziom, jeszcze połowa i będzie trzeci. Mam tutaj 41 elo. To po jednej wygranej walce, bo jedną miałem wygraną, jedną przegraną. No i może po prostu sobie zaczniemy grę. Więc klikamy sobie graj. Kurde, nie chcę coś działać, nie wiem czemu. Dziwne. A to może wam najpierw pokażę kartę, jakie mam. To jest podstawowa talia Inferna. Tylko sobie tutaj trochę ją pozmieniałem, poulepszałem. Miałem tam parę pakietów. Ale dobra, klikamy graj. Nie, nie chcę misji. Chcę sobie pojedynki i walcz. No i czekam, aż nam teraz wyszuka przeciwnika i od razu mówię, że jeżeli chcecie zagrać, to w opisie macie reflink do tej gry. Dzięki temu ja dostanę chyba 3,60 zł od wydawcy. Wy na tym nic nie tracicie, tylko po prostu szybciej się zarejestrujecie. Czy mi takie coś odpowiada? W sumie to tak średnio. Wolałbym coś z trójką. No teraz jeszcze gorzej mamy. No dobra, może się przywitamy. Hej. A już tamto było lepsze niż te, co jest teraz. Bo jak widzieliście, tutaj proszę, mamy kartę stworzenia. Pyk. No i ona tutaj kosztuje ogólnie tak, tutaj mamy surowce. Nie wiem, jakie się nazywają. A to jest moc, to jest magia, to jest przeznaczenie. Do stworów potrzebne jest głównie moc, ja będę na to czasami siła mówić. Do magii jest, do zaklęć jest używana głównie magia, a do łutów szczęścia, czyli do takich bonusików jest głównie używane no, to przeznaczenie.
I stwory mogą równie kosztować od jednego chyba tam do 7, może nawet i więcej. No i zakończymy turę. A teraz tak nie za bardzo daje się to wytłumaczyć. Ja też nie jestem jakimś prosem w tą grę, bo dopiero zaczynam. W zasadzie to dzisiaj zacząłem tak grać w to. I mi się spodobało i myślę, że czemu by nie nakręcić. Fajna gierka. Co on tutaj ma? Bezcielesny. Okej, co byśmy mogli tutaj wystawić? Powiedzmy, że zrobimy, że tego mu zabijemy, tego mu spalimy i sobie damy jeden punkt do siły. A teraz nie możemy tego zrobić, szkoda. A, bo mamy tylko dwa te punkty surowców. A do tego potrzebne są 3. To jest liczba punktów surowców, jakie potrzebujemy, żeby wystawić to stworzenie. No i my wystawimy sobie kolejnego sukkuba. Tutaj obok tego. No może tak na szybko wam tłumaczę. To jest pierwsza linia, to jest druga linia. Na drugiej linii mogą być jednostki latające bądź też strzelcy. Na pierwszej mogą być jednostki latające bądź też takie walczące z przodu. Jeżeli na przykład stoi tutaj jedna jednostka i stoi za nią, jeżeli my chcemy zaatakować tą drugą, to najpierw musimy zniszczyć tą pierwszą. Ewentualnie są też stworzenia, które mają takie bonusy, że mogą od razu po prostu walnąć tą z drugiego szeregu. Dobra, wbiłem mu tutaj 8 punktów obrażeń. I tak, ja gram Infernem, on gra Nekropolią. No tak trudno jest to na szybko tłumaczyć trochę, ale postaram się coś wam tam wytłumaczyć, żebyście wiedzieli. A, koleś się poddał. No raczej nie miał szans, chociaż w zasadzie kto wie, jakby się postarał, to by pewnie miał szansę. No, dzięki czemu zdobyliśmy elo, zdobyliśmy trochę golda i zdobyliśmy trochę expa. I może sobie od razu zaczniemy kolejną gierkę. Albo tak myślałem, czy może by nie zagrać sobie... No, to jest. Sam nie mogę, mam problemy z tym graj. Muszę na przykład wejść do sklepu dopiero potem. Ale dobra, nie będziemy na razie robić kampanii. Będziemy sobie pykać cały czas w... Przynajmniej teraz będziemy sobie pykać przez cały czas te zwykłe pojedynki. 2, 3... No dobra, niech już będzie. Powiedzmy. Ostatnio się to sprawdziło.
Ale niestety ja w pierwszej rundzie nic nie wystawię. On też gra Infernem, on teraz zapewne coś wystawisz. Myślę tak, że wyrzucić kartę. No to dobra, dość karta jest. Obrót szczęścia. Tylko tak, powiedzmy, że bym sobie teraz chciał zagrać tą kartę. Muszę wybrać kartę, którą chcę wyrzucić. Ja bym chciał sobie wyrzucić. Bym sobie chciał wyrzucić. Dobra, wyrzucę sobie to. Przez tego chama musiałem sobie wyrzucić tam zaklęcie jakieś. Ale myślę, że to było najlepsze, co mogłem wyrzucić, żebym za bardzo na tym nie stracił. Na palenie. Nie, to mi palenie za dużo nie da, bo mnie i tak nie zabije. Bo ja mam 4 punkty zdrowia, a palenie zabiera tylko 2. On teraz będzie mógł zrobić coś takiego, że ja go zaatakuję tym sukubem, ten gryf mi odda za 2 i zostaną mi 2 punkty życia, on mnie wtedy spali. Ale ja zrobię coś takiego, pyk. Jak on będzie mnie teraz próbował, czy to ma nie ma niewrażliwości na odwet. Wiecie, tak, tutaj jest atak jednostki, tutaj jest życie, tutaj jest odwet, czyli jeżeli jakaś jednostka nas zaatakuje, to my oddajemy mu tą liczbę punktów i zabieramy po prostu tyle życia. Tak jakby go atakujemy, kontratak taki. A jeżeli przeciwnik ma niewrażliwość na odwet, to wtedy mu nie możemy czegoś takiego zrobić, niestety. Dobra. Zwiększę sobie do 4 naszą moc i zakończę turę. Jestem ciekaw, co on teraz robi, czy zaatakuje mnie, czy nie. W sumie to teraz mnie będzie mógł paleniem zniszczyć. Co to jest? Nie widziałem tej karty jeszcze. Bo możesz dobry dodatkową kartę. O ty szmato. Tak się chcesz bawić, co? Dobra, to powiedzmy, że pierwsze. Ja ci tutaj biję obrażenia, koleś. Po drugie, żeby go od razu zabiło najlepiej. To czegoś takiego nie ma. Powiedzmy, że sobie to wrzucę na górę. A tutaj sobie zwiększę magię, bądź też manę. Ja to różnie będę mógł mówić. Sorry, nie czepiajcie się. To tam niewielka różnica. On ma w zasadzie 6, ale ja mam 67, ale to jest po dwóch wygranych walkach, z czego jedna to była poddana u przeciwnika. Okej, koleś się zaczyna rozkręcać, widzę.
Więc będziemy się starać to jak najszybciej zakończyć. Dobra, teraz coś, żeby zablokować to. Powiedzmy, że ja sobie walnę to tutaj. Pyk. Tym mu walnę obrażenia. Tym zabiję to. To walnę tak. I tak. On mnie tutaj walnie, zostaną mi 2 punkty życia. Jak walnę za 2, mu zostaną 4. No i wtedy musiał użyć teleporta na tym, żeby go tutaj przenieść. No, sorry, takie rozkminy. O, w zasadzie temu zagram tą kartę, to po pierwsze. Zadam mu 3 punkty obrażeń, tak? Czyli on mi zada 2, to już nie będę wtedy żył raczej. Więc nie wiem, czy to jest takie dobre, ale w zasadzie możemy zrobić coś takiego. A w sumie on tak zanim mi się tym przebije, to jeżeli tutaj nic nie postawi, to prawdopodobnie umrze w kolejnej rundzie. No to już w zasadzie to mogłem sobie dobrać kartę. Zapomniałem, że jest taka <laughs> możliwość, że się po prostu dobiera kartę. Bo możemy sobie albo dojść do magii, do siły, do many. O, co on robi? A, to ta moja. Kurde. Wiwernę zagrał. Ale czy to coś zmieni? Tu mu wbije 5 obrażeń. No w sumie to zmieni dość sporo. To co planowałem. Mu trochę może przedłużyć tą śmierć. Ale Jezu, ja mam 20 punktów życia, on ma 7 tylko. Tak więc nie wiem, czy mu się uda to w ogóle wygrać. A i w dodatku mi już komórka się rozładowała, świetnie. Okej, spalił mi jednostkę. Ja się postaram coś wykminić. Dobra, teraz moja kolej, panie. O, świetnie. Świetnie, świetnie. Tylko nie, chwilę. Nie, nie, nie. Jeszcze tego nie chcę. Ja ci zadam tym. Tu ci walnę za 6 razem. To co by tutaj zrobić? Teraz. Walnę cię tym. Aha, zabił mi tego. Tego w kolejnej turze i tak go już to spali.
Ja sobie zrobię coś takiego, że teleport... Nie, nie mogę tam teleportować. Kurde. Lipa. Za bardzo po mojej myśli to teraz tak idzie. Ale myślę, że i tak uda mi się go zniszczyć. Bo walnąłbym tu za 3. A no dobra, myślę, że nie ma teraz co kombinować. Po prostu daję zakończ turę. Albo nie, nie, nie. Kurde! Nie to wcisnąłem. Aha, miałem tak wcisnąć. Nie przeczytałem do końca, co to było napisane i nie dobrałem sobie karty po prostu. Ale mam nadzieję, że on mi nie zabije. Że on nie wygra jeszcze tego. Chociaż w sumie kto wie, co się będzie działo. Zależy, bo ja mam jeszcze teleport. Nawet jeżeli mi teraz zablokował, to ja mogę walnąć tym za 2, przeteleportować się tym tutaj i wtedy go walnąć jeszcze raz. No co to? Najemny zbir. Go kiedyś miałem w talii, ale go sobie usunąłem. I kurde, widzicie, mi blokuje tutaj wszystko. Nie fajnie. Wszystkie drogi mi poblokował. Co to ma być? Więc może na początku sobie dobiorę kartę. I tu mamy szeroki atak. Ok, to mi się może sobie przydać. Gdzie to? Zostawię sobie to tutaj. Tego dziada sobie walnę tak. Tego walnę tak i go spalę. Teraz tak, tym sobie zablokuję to. Nie walnie chyba za dwa. Tym żywiołakiem na dole. Jakby mi teraz dobrze poszło i co to jest? Co za karta była? Ej, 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 koleś. Odsłoń mi. Każdy raz zadaje jeden punkt wszystkim stworzeniom. Kurde. Ej, no znowu mi zaczął blokować. Co za dziady.
I mi co gorsza zaczął zabijać jednostki. Auć. Aha, dobra, on w zasadzie już sam siebie tym zniszczył. Dziękujemy panu. GG. My jeszcze napiszemy. GG. Nie wiem, czy to w ogóle przeczyta. Dobra, 500 zł, trochę expa. To jest. No, nie udało się wysłać wiadomości, spoko. Dobra, a tutaj dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dwie wygrane w odcinku, wow, fajnie, 91 elo, prawie 100. Tak więc dzięki i trzymajcie się do kolejnych odcinków. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie zagrać, to w opisie macie reflink. No, i trzymajcie się, pa pa.